O, muszę, muszę trochę niżej.
Dzień dobry. Co mam gadać?
O, nagramy coś. No bo z dziewczynami trzeba pogadać. Dobra, zaczynamy dzisiaj dzień trzeci. Dzień tandemów e, męskich i damskich. Dziewczyny oczywiście rywalizują na innej kręgielni e, w Kamniku. My ruszamy do walki w Kraniu. Myślę, że przemyśleliśmy już chyba wszystkie swoje błędy, wyrzuciliśmy wszystkie swoje żale i ruszamy do boju. E, nie ma co już płakać nad rozlanym mlekiem, trzeba walczyć, nie?
Mleko się rozlało, wypiliśmy je, teraz dzisiaj jest gra od nowa. Walczymy dalej, każdy jest pozytywnie nastawiony, także będzie.
Także no dzisiaj pełna energia, no na pewno nie, nie załamaliśmy się, chcieliśmy, żeby atmosfera była jak najlepsza, dlatego każdy gdzieś tam w kącie, na uboczu, nie pokazując tego nikomu, przemyślał swoje błędy i zwiesił głowę, ale jak każdy grał dalej później, to, to kibicowaliśmy sobie dalej, walczy, walczyliśmy dalej, wspieraliśmy się, no bo, no bo po co przekazywać sobie tą złą energię, dlatego, dlatego każdy gdzieś tam po cichutku sobie wszystko przemyślał, porozmawialiśmy z trenerami.
Ale mimo wszystko się zebraliśmy i tak jest.
No i liczymy, że dzisiaj wyciągniemy wnioski i naprawdę będzie ogień. Tego chcemy. Wszyscy. Dobra, to jedziemy, zbieramy się. Jeszcze zanim ruszymy, to generalnie dzisiaj mamy utrudnione zadanie, bo wszystkie nasze trzy tandemy męskie grają o jednej godzinie w jednym bloku, co o czym już wspominał na konferencji trener Adrian. Ja gram z Jędrzejem Michalakiem, Mateusz Klecha gra z Mateuszem Goździkiem i Kuba Cwejdziński gra z Szymonem Koszem i wszyscy, wszyscy gramy w jednym bloku na torach trzy, pięć i siedem, tak?
Tak.
Także no dzisiaj nie, no nie możemy liczyć na, na kibiców, no bo nie będzie miał nawet kto obsługiwać bębna, bo, bo dwóch trenerów siedzi, jeszcze, jeszcze Patryk został oddelegowany dzisiaj do trenowania, także, także no musimy sobie tak radzić, ale damy radę. Dobra, uciekamy.
Dobra, to tak na szybciutko. Jesteśmy po tandemach mieszanych. Niestety wszystkie nasze tandemy męskie, jak już wiemy od dziewczyn, zarówno damskie, odpadły w drugiej rundzie. Generalnie wydaje mi się, że dzisiaj już lepsza gra była, przynajmniej gdzieś tam mogę o swoim wykonaniu powiedzieć, ale chyba chłopacy też tam byli już bardziej zadowoleni i chyba trochę oswoili się z kręgielnią. Troszkę więcej szczęścia, wiadomo jak to w konkurencjach mieszanych. No niestety zbyt wiele mi się nie udało nagrać z tego, no bo wiadomo, szykowaliśmy się do gry i, i no gdzieś tam trzeba było się przede wszystkim na tym skupić, także kamera odeszła na bok. No a teraz z reszty dnia no coś tam ponagrywamy. Humory nie są, nie są najlepsze. Liczyliśmy na, na jakieś medale, no ale zobaczymy, no jutro też jest dzień, jutro też są konkurencje, trzeba wierzyć i, i walczyć dalej. Także my się zbieramy powoli z kręgielni i uciekamy na, na obiad i spotykamy się z dziewczynami dzisiaj, także, także coś z dziewczynami też może się uda nagrać.
Labirynt, ja pierdolę.
No, trzeba będzie pikać.
Jedne schody,
Może wracamy, no co? Takie rzeczy też trzeba nagrać. Porażki też trzeba brać na klatę. Także trzeba wierzyć, zawsze trzeba wierzyć.
Trzy dwa dni grania.
Nie jest lekko po porażkach dalej wierzyć, ale i po potknięciach. Ale trzeba tutaj, no musimy się napędzać. Piękną pogodę dzisiaj mamy. Słoneczko. Po deszczu wychodzi słońce. Pamiętaj.
Po burzy.
Tęcza. A na końcu tęczy czeka nasz medal na Mistrzostwach Świata.
Musimy znaleźć tą tęczę.
Musimy znaleźć tą tęczę.
Już pięć euro zdjęcia, nie róbcie.
Ale widoczek.
Dzięki, Gracjan.
Mm. Ale widoczek.
No jeszcze zameczek do góry.
Prawie taki sam jak na siedem osiem.
Dobra, gdzie te karpie, Tomek? Trenerze Tomku. Karpie. Gdzie są karpie?
Wysyłasz już do Jamesa zdjęcia?
No, robię tak.
Nie wiem, jak ci się grało, jak jak oceniam w ogóle tą kręgielnię, bo my nic o niej nie wiemy w sumie.
Yy, ogólnie, no bardzo dobrze mi się grało, tylko trochę takie głupie błędy zrobiłam. Yy, robiłam takie głupie boki, ale
Mam.
Teraz mi samej.
No.
Potem ja chcę sama jeszcze.
Generalnie mi się podoba, ale nie jestem zadowolona.
No nie, no bo tak pytam was, no bo się z wami nie widzieliśmy, więc chciałem coś wiedzieć o tej kręgielni.
Ok.
W sumie u was, u nas, u nas to mogę powiedzieć, że dobra jest kręgielnia, tylko my jesteśmy niedobrzy. Także...
Dobra, tylko trochę wymagające.
No właśnie, dokładnie.
No, u nas też.
Jest na pewno wymagająca i na pewno nie wybacza jakichś tam błędów.
No nie, no to u nas też jest taka
Lekki błąd Dziękuję.
Pięknie.
techniczna, no, no to u nas też jest tak. Ale nie no, da się zagrać, nie wiem, dzisiaj się fajnie wygrało, więc jakoś się graliśmy. Ale raczej nastrojów nie mamy chyba świetnych. Także... No dobra, to idziemy zwiedzać.
Teraz mam.
No chociaż fajne widoczki są.
A Nikola, ty masz porównanie, nie? To jak to, jak tu ci się lepiej grało, czy tam? Znaczy w Kamniku, czy w Kraniu? Ja wiem, wiem, że dostaję zmianę, no ale...
Ale super, super. Nie no, nie głupio, że gram wszędzie i się nigdzie. W ogóle ja tak do dupy grałam, że to jest szok.
No ja też, no także wiesz.
Ale nie, no w sumie to... Jakby nie mam pełnego porównania, bo zagrałam tu tylko jeden tor, więc powiem ci jutro na sprintach, gdzie mi się lepiej gra.
A, grasz sprinta, już wiadomo.
Tak.
Dobra.
Tak, Ola i Julka Brodziszewska.
Kto jeszcze grał u was sprinta? Olka, o, Julka? A, to Nikola nie gra. Nikoletta.
Nie, Nikoletta nie gra.
O, to, to jednak ten, jak obstawialiśmy z chłopakami.
Nie ma planów.
Zszokowali nas.
Nikt się nie spodziewał tego.
No to u nas gra, u nas gra Goździk, yy, Klechen i...
Tego nikt się nie spodziewał.
I Patryk, i Patryk, i Patryk, i Patryk.
No.
A tandemy nie wiadomo jeszcze.
No, to się dowiemy.
Ja nie wiem, no ja przynajmniej i połowa chłopaków od nas to wczoraj po prostu daliśmy ciała, bo słabo graliśmy.
Ale no, my tak samo.
Fatalnie w ogóle. A kręgielnia uważam, że jest dobra. Nie wiem, no jak wy na przykład na U osiemnaście byliście i tam chłopaki mówili, że kule wylatują, to w ogóle nam... Nie wiem, kule są mega dobre. U nas?
Znaczy u nas też kule są spoko i kręgielnia ogólnie nie jest zła sama w sobie, ale jakoś tak po prostu na niej się inaczej gra, jakoś tak, nie wiem, dziwnie, ciężko.
No, no. No fajnie, że to na przykład reprezentacje jak Chorwacja czy tam Serbia, no i sobie oni mogli sobie pograć, nie?
No, one tu grali, no.
No ale to tam nie jest usprawiedliwienie, więc...
No nie, no trzeba się sprężyć i coś zagrać w końcu.
No jakiś medal trzeba zdobyć.
No, głupio tak łyso przyjechać.
Tu, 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 tu. Dobra, dobra. Więc mamy tutaj uśmiechnięcie, robimy zdjęcie. Wydają euroski.
Jakieś udane zakupy, coś?
Obyśmy nie wieźli, wywieźli stąd tylko magnesików.
No. I pozytywnie.
Jak, jak ci się grało generalnie?
Jak się grało?
Bo weszłaś ze zmiany, nie?
Ze zmiany, no wiadomo, no ciężka.
Pierwszy dzień.
Ciężko się wchodzi ze zmiany, no ale zagrałam trzy równe tory, może nie na najwyższym poziomie. Po sto trzydzieści parę pograłam.
Ale i tak jestem zadowolona z tego startu. No wiadomo, no tak jak mówiłam, ze zmiany ciężko się wchodzi.
A jak oceniasz kręgielnię ogólnie?
Kręgielnia super. Mega fajnie się kładą, wiadomo, no nie wybacza żadnego błędu.
No to tak jak u nas.
No.
Nie ma farmazonów.
No.
Usprawiedliwiania się jest dobrze, my po prostu jesteśmy trochę słabi.
No.
<laughs> Także, a jak dzisiaj?
Dzisiaj? Dzisiaj mieliśmy...
Ja szczerze powiem, że nie, nie wiem co tam u was, bo się bardzo skupiałem na swoim graniu, więc nawet nie wiem kto grał, kto wygrał, kto przegrał, więc...
To grał. No my z Julią Paszek miałyśmy Niemki w pierwszym pojedynku.
No.
W sumie chyba naj, naj, najtrudniejsza para, jaka mogła być z Niemiec. No i dwoma kręglami przegrałyśmy, tak? W ostatnim, w ostatnim rzucie zrobiłam osiem, Niemka musiała siedem na remis zrobić, no i poszła cała.
Ajaj.
No i mistrzyni świata, tak, wygrały, wygrały.
Mistrzyni świata? A one wygrały, tak?
Już przegrałyśmy z mistrzyniami świata. Można się pocieszać, można nie, no ale jakoś tam poszło, nie?
No. Jutro się widzimy razem na kręgielni, nie? Znaczy wy za- zaczynamy sprinta, a później się widzimy.
Tak, potem przyjedziemy.
No dobrze, to walczymy dalej, jedziemy.
Jedziemy.
Koszu ten, e, vloger.
Dzień dobry. Jestem, będzie dzień z życia kosza.
Jesteśmy w Kamniku.
Właśnie, właśnie przyjechaliśmy do miejscowości, w której dziewczyny sobie i sobie grają.
Mieszkają dziewczyny.
Mają tutaj jeszcze w sumie lepsze widoki niż my.
No mają, mają i takie chyba nawet bardziej klimatyczne miasteczko się wydaje.
E, no, stary rynek.
No mamy dzisiaj taki luźniejszy dzień w sumie, bo szybko się kończyły te konkurencje, więc mogliśmy sobie trochę przejechać.
Aż za szybko.
No dla nas niestety za szybko to się skończyło. Ale no generalnie dzisiaj wszystkie, wszystkie gry się szybko kończyły, więc mieliśmy okazję pojechać sobie już nad jeziorko, a teraz jesteśmy u dziewczyn w Kamniku. Idziemy na jakąś kawę czy herbatkę i, i później, później pewnie będziemy wracać.
I nastrajamy się na jutro.
I nastrajam się na jutro, no i pewnie dowiemy się, dowiemy się kto gra w tandemach, bo o sprintach już wiemy.
Hamowaliśmy klamkę.
A to jest ta kręgielnia dziewczyn?
Dzień dobry. To była.
Była.
Dzień dobry.
Ale budynek ładniejszy.
Ciekawie, ciekawe.
No mówią, że nie mają gdzie się rozgrzewać.
Bardziej...
Tu taki tartan piękny.
Szczerze, tu jest bardziej klimatycznie niż u nas. My mamy starą fabrykę. A tutaj... O!
A możecie się tu rozgrzewać, czy nie? No to co mówicie, że nie macie miejsca?
Tyle, że ta miejscowość jest bardziej położona w górach.
To... No my mamy taką halę zabitą dechami. Znaczy dużo miejsca jest, ale...
O, tam jest, tam gdzieś śpimy.
Ale no w takim miejscu się rozgrzewać takie górki? Fajnie. Okej, kończymy dzień trzeci, czyli tandemy. Yy, jutro sprinty od rana i później tandemy mieszane, przyjeżdżają do nas dziewczyny. Także jesteśmy już w hotelu, powoli zbieramy się do spania, żeby odpocząć. Także do zobaczenia.